To ważne. Dziś, szesnastego kwietnia, gwiazdy mają dla Ciebie przesłanie. Sprawdź swój horoskop i napisz swój znak w komentarzu. Horoskop na dziś. Baran. Bądź obecny. Nie szukaj na siłę odpowiedzi. Byk. Idź własnym rytmem. Nie musisz się dostosowywać. Bliźnięta. Jedno zdanie może dziś cię zainspirować. Rak. Nazwij swoje emocje, by je uporządkować. Który znak ma dziś najlepszą wróżbę? Napisz w komentarzu swój znak i zobacz, kto jeszcze tu jest. Lew. Pozwól sobie na słabość. To też siła. Panna. Mała zmiana w otoczeniu przyniesie dużą różnicę. Waga. Nie spełniaj cudzych oczekiwań kosztem siebie. Skorpion. Ktoś czeka na szczerą rozmowę. Otwórz się. Jeśli horoskop pasuje do ciebie, zostaw komentarz i zobacz, kto ma podobnie. Strzelec. Zrób coś bez celu, dla radości. Koziorożec. Opuść jedno zadanie, by odzyskać równowagę. Wodnik. Pomóż komuś bez oczekiwań. Ryby. Wróć na chwilę do dawnej radości. Zaobserwuj, jeśli chcesz codziennie dostawać swoje kosmiczne wskazówki.